Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku rozwiązywania zadań. O, dzisiaj geometria. Yy, dzisiaj geometria, bo w sumie stwierdziłem, że może uda nam się rozwiązać pierwszy, yy, pierwszy, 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 no wiecie co. Mm. Pierwsze cztery zadania z pierwszego etapu. Yy, to jest sześćdziesiąty ósmy O M. Yy, zadanie trzecie. Etap jeden. Ech, no i geo. Mm, no i geometria. No z geometrią jest taki problem, <laughs> że albo się wie jak zrobić, albo się nie wie jak zrobić. A zazwyczaj jeśli nie chce się czegoś pałować na zespo, to, to trzeba wpaść na jedno jedyne rozwiązanie i, i być może tak będzie w tym przypadku. No zobaczymy. Yy, rysunek przygotowałem w GeoGebrze, gdyż, yy, yy, gdyż nie chciałem się tego rysować ręcznie na, na, na tablecie. E, jeśli chcecie, możecie rysować ręcznie, chociaż ja już jestem dorosły i się nie bawię w takie rzeczy. A A D i B są wysokościami trójkąta ostrokątnego, czyli mm, tutaj to A D, B E. A punkt M jest środkiem odcinka. No wiadomo, P Q są symetryczne, czyli tutaj i tutaj. Wykazać, czy środek odcinka D leży na prostej P Q. Um, jak zacząć to zadanie? No, jak w każdej geometrii trzeba coś dorysować. No więc y, ja proponuję, tak trochę się z wami droczę, ja już wiem jak to rozwiązać, więc y, już rozwiązałem, więc tak proponuję. Proponuję dorysować prostą, która się narzuca w pewnym sensie, znaczy odcinek, czyli odcinek P D. Y, nawet możemy go wziąć na bordowo. Tak? To jest odcinek przeze mnie do niedorysowany. I teraz zobaczmy, zobaczmy yy, kilka rzeczy, które z tego wynikają. Po pierwsze, a wiemy, że ten odcinek jest równy temu odcinkowi, no ponieważ punkt P i M jest symetryczny względem R, czyli po pierwsze tu jest kąt, tu są kąty proste, po drugie tu jest jakiś Y, to tu też jest jakiś Y, tak? Chodzi mi o te odcinki. Możemy zapisać nawet gwoli formalizmu, że P R to jest równe R M to jest równe Y. Um, I teraz tak. Eee, z racji tego, że te odcinki są równe, no zauważmy, że tutaj się tworzą dwa trójkąty prostokątne. Czyli mamy trójkąt P R D, który jest kongruentny, przystający do trójkąta A M R. No czemu? Yy, dlatego, że Dlatego, że... Dlatego, że... Czy jeszcze już? Czy jeszcze tak? No na pewno mamy wspólny bok, czyli Y i Y, wspólny kąt. No jeszcze nam brakuje jakiegoś drugiego boku, albo kąta. Ale możemy zauważyć, co wcale nie jest takie skomplikowane, że, mm, że punkt M dzieli prostą A B na pół. Czyli możemy tutaj napisać, że A M to jest A i M B to też jest A. I wtedy te trójkąty, które teraz zaznaczę na taki y, pomarańczowy, one są podobne. Nawet w skali podobieństwa jedna druga. Yy, tak. No bo zauważmy, że, że ten kąt jest wspólny, tu jest kąt prosty, tu też jest kąt prosty, więc trójkąt A M R jest podobny do trójkąta A B D w skali jedna druga, możemy powiedzieć, tam jedna druga do kwadratu. Ale nie ma to takiego znaczenia. Co ma znaczenie? No znaczenie mają boki, czyli możemy napisać, że, że, że A M do M R to jest to samo, co A B do B D. No i wyznaczając stąd B D, dostanę, że B D to jest y, jejku, odwracanie ułamków, pomnożyć przez B D, czyli M R razy, mam nadzieję, że się nie pomyliłem, M R razy A B przez A M. No a to jest dokładnie, M R to jest Y, A B to jest dwa A, a A M to jest A, czyli to jest dwa Y. No i dokładnie tak napisałem. I co nam to daje? Z tego podobieństwa tutaj wynika jeszcze jedna ważna rzecz. To może wezmę w ramkę. Z tego wynika, że A R to jest jedna druga prostej A D. Z tego samego argumentu, tak? Skoro ten bok jest dwa razy krótszy niż ten bok, no to ten bok też będzie dwa razy krótszy niż cały ten bok, tak? Z czystego podobieństwa. Czyli, wynik... Czyli mamy pewną proporcję kolejną, którą możemy zaznaczyć na rysunku. Że Z Tutaj też jest Z. Więc mamy A R Z i A D to jest dwa Z. Piszę Z z takim przekreśleniem, żeby Z się różniło od dwójki. No i super. No to w takim wypadku widzimy, że skoro A D jest dwa Z, a A R jest Z, no to R D też będzie Z, tak? I zobaczcie, mamy tutaj kongruencję, czyli mamy kongruencję od... Ja to wytnę może. To wytnę. To przeniosę troszkę do góry. Teraz zobaczcie, mamy kongruencję w postaci przystawania trójkątów P R D, czyli tego do tego na podstawie bok, kąt, bok. No i super. No i to już jest prawie koniec zadania, no bo skoro te trójkąty są przystające, no to możemy z całą dowolnością napisać, że tu jest A. Po pierwsze, a po drugie możemy zaznaczyć, że ten kąt, zaznaczę to może na zielono, zielony taki uspokajający kolor, ten kąt i ten kąt są identyczne, nie? Tak? No bo te trójkąty są przystające. Yy... I teraz ostatni tak naprawdę, ostatni akt rozwiązania tego zadania to jest dorysowanie kolejnej prostej. Ups, przepraszam na chwilę. Przepraszam, po prostu pranie na gazie zostawiłem i musiałem... Już jestem. No cóż, ostatnim aktem tego rozwiązania będzie dorysowanie kolejnego odcinka, no może przedostatnim odcinka E Q. No i zobaczmy, że w pewnym sensie historia się powtarza, tak? Dlaczego? No bo znów, z założeń zadania wiemy, że M S jest takie samo, że odległość M S, to może napiszę tutaj, jest odległością S Q jest równa x. Czemu? No bo te punkty są symetryczne. I zauważmy, że ten trójkąt jest dwa razy mniejszy niż ten duży trójkąt, tak? No z tego samego tytułu co tutaj, w tym podobieństwie, czyli możemy napisać, że z racji na to, że trójkąt B M S jest podobny do trójkąta B A E, wiemy, że A E to jest dwa x. I zobaczcie, tutaj mamy dwa x i tutaj mamy dwa x. No i co to znaczy? Po to, to po pierwsze. Po drugie, a, po drugie, po drugie, po drugie, mordziaty, mordziaty, czy to hip-hopy, czy to już rapy? E, po drugie, zauważmy, że ta prosta jest równa, ta prosta, którą oznaczam teraz na taki kolor um, niebieski, czyli to jest równoległe do całej tej niebieskiej prostej. No dlaczego? No z treści zadania. Czyli wiemy, że te kąty, ten i ten niebieski kąt, one są równe. A to już nam wystarczy, no bo mamy tak. Dwie, dwa równoległe równej długości odcinki, no czyli to jest równoległy obok. Czyli możemy napisać, że z tego wynika, z tego powyżej, że to to jest A. A, B, A, M, Q, E jest równoległobokiem. No a skoro on jest równoległobokiem, no to w szczególności ten odcinek, czyli odcinek E Q, też będzie równy A. Eee, no i to już jest koniec zadania, no bo zobaczmy. Jeśli mamy dwa odcinki, które są równoległe, no to aż korci, no aż korci połączyć je odcinkami. Czy tam prostymi. No możemy połączyć je prostymi e, odcinkami, znaczy, bo nie chcemy się aż tak długo rysować, nieskończoność w sensie. Eee, I teraz zobaczmy, mamy to, mamy te kąty, możemy nawet oznaczyć ten kąt jako niebieski jeszcze. Tutaj, tak? Też z racji, e, też z racji yy, podobieństwa trójkątów B, E, tutaj, nie wiem, jakiś punkt. Yy, ten też. I teraz na zielono tu, tu, tu jest kąt prosty, czyli ten kąt też pokrywa się z tym kątem. No i widzimy, że... Czy to już wystarczy? Czy to już wystarczy? Yy, skoro tu jest A, tu jest A, to jeszcze potrzebujemy... Yy, momencik, let me think, let me think. Tak, koniec zadania. No bo zobaczcie. Um, teraz wezmę ten marker. Skoro ten trójkąt jest kongruentny do tego trójkąta, jak już mu wspomnieliśmy na początku, no to te kąty żółte będą równe. Czyli wynika z tego, no z kongruencji. Napiszmy pełnym zdaniem, jak w podstawówce, żeby, żeby było ładnie. A M R do trójkąta R D P wynika, że kąt A M R jest równy kątowi R P D. R P K. Razem. Nie, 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 żartowałem, nie żadne R P K. No a z tego wynika, że prosta, że, że prosta A M jest równoległa do prostej P D. No a z tego wszystkiego wynika, podsumowując, z tego wynika, że figura, że E, Q, D, P, czyli to czerwone, jest równoległobokiem. Czyli wynika z tego, a w wiemy, że w równoległoboku przekątne yy, tną się na połowie. Wynika z tego, przekątne przecinają się, się w połowie. Na to już jest równoważne po prostu temu, że w istocie, że w istocie yy, odcinek E E, E F jest równy odcinkowi F D. Koniec zadania. E, no, taka to była geometria. E, nie była zbyt trudna, była całkiem przyjemna, ale z drugiej strony jest e, taka, mm, nie wiem, no, no w porządku była. Nie, nie mam żadnych zastrzeżeń. E, daję ocenę osiem na dziesięć. E, I co? Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje yy, i co? Miłych tych, miłej końcówki wakacji yy, dla wszystkich dzieci, które idą teraz do szkoły. He, he, he.